2 stycznia 2012 roku weszło w życie rozporządzenie nakładające akcyzę na węgiel. Jej wysokość zależy od wartości opałowej, wynosić będzie ona około 30 zł na jednej tonie.
Jest to związane nie tylko z bezpośrednią podwyżką węgla, naszych parametrów piecy.
Wprowadzone zmiany spowodowały spore zamieszanie w punktach sprzedaży.
Podmioty sprzedające opał musiały wystąpić do Urzędu Celnego o zezwolenie na sprzedaż bezakcyzową, jak i na sprzedaż akcyzową. Oczywiście w urzędach celnych też było duże zamieszanie, nikt nie wiedział do końca, jak to ma wyglądać. Indywidualni odbiorcy są zwolnieni z akcyzy, oczywiście podmioty gospodarcze płacą akcyzę. My mamy dwa zezwolenia, bo pośredniczące sprzedaż bez akcyzy, gdzie sprzedajemy dalszym podmiotom do dalszej odsprzedaży, no i z akcyzą, gdzie kupują firmy, które nie mają prawa sobie odliczyć akcyzy. Nie ma sprzedaży, trzeba mieć awizację, żeby można było jechać.
Liczba zwolnionych od płacenia akcyzy jest bardzo długa, nie muszą jej płacić m.in. gospodarstwa domowe, szkoły, przedszkola, żłobki, szpitale czy rolnicy. Nie znaczy to jednak, że przeciętny Kowalski nie odczuje wprowadzonych zmian.
Musi, może jak nawet nie wypełniać, bo my wypełniamy za niego formularz wszelkich danych osobowych, musi to w czterech egzemplarzach podpisać, ale musi to zweryfikować dokładnie, czy te dane się zgadzają, dlatego że później jest to weryfikowane przez Urząd Celny.
Na domiar złego, mimo lekkiej zimy cena węgla dalej rośnie, wpływ na to ma mała ilość surowca na rynku oraz stale rosnące koszty transportu. Grzegorz Szpak, TV28.